No to teraz mały bonusik. Znowu odwołam się do pewnych doświadczeń. Dla tych, którzy spowiadają się regularnie, myślę, że będzie to bardziej zrozumiałe. Być może ktoś, kto waha się, kto jeszcze się na to nie odważył, kto spowiada się bardzo rzadko, może będzie miał pewną trudność ze zrozumieniem tego, ale spróbujmy. Macie może takie doświadczenie właśnie spowiadania się takiego yy, na szybko. Często może przy okazji rekolekcji wielkopostnych, adwentowych, w jakiejś kolejce, w pośpiechu, przed jakąś uroczystością, yy, prawda? Pyk, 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 trzy grzechy. Yy, no to ksiądz pyk, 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 trzy słowa, rozgrzeszonko i szczęść Boże. Ta spowiedź jest ważna. Ona rzeczywiście ma moc też przezwyciężać skutki naszych grzechów, to żeby było jasne. Ale czasami może macie takie doświadczenie jakiejś wyjątkowej spowiedzi, do której mogliście się, czy chcieliście się bardziej przygotować, której poświęciliście więcej czasu. Spowiedzi, w czasie której powiedzieliście księdzu kawa na ławę jak jest. Bez owijania w bawełnę, bez dorabiania historii, bez tłumaczenia się. Po prostu wyciągnęliście największe błoto na stół. I taka spowiedź często okazuje się dla nas bardzo wartościowa, bardzo dużo wnosi w nasze życie, bardzo wiele zmienia. Warunkiem dobrej spowiedzi jest naprawdę wielka szczerość. Świadomość, że jestem grzesznikiem i udanie się z tym grzechem do tego jedynego, kto może coś z nim zrobić. Jak popsuje nam się samochód, to nie jedziemy z nim do lekarza, tylko do mechanika. Jak zachoruje nam zwierzę, to nie jedziemy z nim do mechanika, tylko do weterynarza. A jak chcemy kupić chleb, to po prostu idziemy do Biedronki, Żabki, Motylka czy Skowronka, nie? To także od Twojego zaangażowania zależy, czy sakrament spowiedzi będzie dla Ciebie owocny.